Cześć kolego, odpowiadając na Twoje pytanie odnośnie tych czarnych rurek, jaka jest ich historia, odpowiem krótko. Chodzi o to, że na początku tego remontu była planowana rozeta maskująca, która by przykryła te rurki, aczkolwiek gdy klient zaczął szukać takiej rozety, okazało się, że te rozety nie są tanie, bo potrafią kosztować od pięciuset złotych wzwyż. Więc tutaj z mojej strony padła propozycja na to, żeby zabudować to płytą G K, obrobić płytką gresową, też tą białą, którą tam widzieliście, mogliście zobaczyć w tej łazience. Aczkolwiek tutaj też cena nie była niska, była troszeczkę nawet wyższa niż cena tej rozety, więc też tutaj to nie przeszło i padło finalnie na pomalowanie rurek na kolor czarny, bo taki sobie klient wybrał. No i w sumie tyle od cała ta historia. Pozdrawiam, cześć.